Jaka jest najbardziej szalona rzecz, o jaką kiedykolwiek poprosił was członek rodziny? Moja ciotka, nazwijmy ją Grażyna, napisała do mnie es em es a w pewną sobotę rano, pytając, czy mogłabym pomóc jej córce, Lilce, przy projekcie szkolnym. Coś prostego na prezentację w klasie, napisała. Góra kwadrans. Miałam wolny dzień, więc pomyślałam, jasne, czemu nie? Pojawiam się u nich z paczką ciastek i dobrymi chęciami, a tam Lilka przy kuchennym stole, otoczona pustymi arkuszami Brystolu, mazakami, jakimiś wydrukami i stertą książek z biblioteki wyższą od niej. Okazało się, że to nie była jakaś tam drobna prezentacja, tylko pełnowymiarowy projekt na konkurs historyczny o starożytnym Rzymie. Na poniedziałek. Pytam ciotki, czego dokładnie ode mnie oczekuje, a ona tylko machnęła ręką i rzuciła: och, jesteś kreatywna, po prostu pomóż jej to wszystko poskładać i wiesz, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Nie jestem nauczycielką, nie jestem historyczką, jestem po prostu dziewczyną, która myślała, że przyjdzie pomóc wyciąć kilka obrazków. Zamiast tego spędziłam następne cztery godziny, próbując ogarnąć rysowanie map cesarstwa, przyklejanie ilustracji legionistów i kłócąc się z jedenastolatką o to, czy Koloseum to bardziej architektura, czy symbol kultury. Kiedy ciotka wróciła, stół nadal wyglądał jak po przejściu tornada. Klej był wszędzie, a Lilka leżała na dywanie, oglądając filmiki na telefonie. Ciotka wchodzi, rozgląda się i mówi: to jeszcze nie jest gotowe? Spojrzałam na nią i odpowiedziałam: jestem tu, żeby pomóc przy projekcie, a nie robić doktorat z historii starożytnej. Ona prychnęła, chwyciła za telefon i zadzwoniła do mojej mamy, żaląc się, jak to pozwoliłam jej córce się obijać. Ale moja mama nie dała się zbić z tropu. Powiedziała, poprosiła się o pomoc w projekcie szkolnym, a nie o zrobienie go za nią. Może następnym razem spróbuj sama wychować dziecko. Ciotka tylko spojrzała na mnie i syknęła, możesz już iść.